Chłopak siedzi smutno na łóżku w pokoju, jest taki dosyć samotny, po czym nagle z parapetu spada doniczka, rozwala się. Chłopak jest w szoku, kot tam jest na parapecie.
Parę dni później siedzi w klasie, jest smutny, patrzy smutno przez okno melancholijnie. Później wraca do domu, jest kot, daj mu miłość, jej!
Parę tygodni później jest smutny kot. Chłopak podchodzi, dlaczego smutny kot? Nie wie, dlaczego smutny kot.
Obroża.
Miauer.
Masz miauer, aparat słuchowy, coś tego typu. Jest zakładana obroża na kota. I co się dzieje? I
Chłopak w szoku.
nagle, wow, kot przemówił.
Kot mówi miał miał.
Prometeusz, mój największy wynalazek. Został stworzony, aby uratować świat i nieść pomoc ludzkości. Dziś jest jedynie symbolem megalomanii. Pamiętam, kiedy dokładnie się to wszystko zaczęło. Stworzyłem maszynę, która będzie w stanie rozwiązać wszelkie problemy świata. Udało mi się. Pierwszy problem Prometeusz zauważył w morzach, które były zanieczyszczone przez działalność ludzi. Postanowił zrobić to, do czego był stworzony, spełnić swoje przeznaczenie. Po skończeniu pracy w oceanie wypłynął na brzeg, gdzie spotkał pewnego człowieka. Człowiek ten, dość zagadkowy, pragnął posiąść władzę, aby poprawić poziom życia na ziemi. Rekin zdecydował się pomóc nieznajomemu. Podarował mu całą swoją wiedzę. Nagle Prometeusz usłyszał hałas. Kiedy podleciał sprawdzić, co się dzieje, zauważył protestujących na ulicy ludzi. Mój dobroduszny rekin i tym razem zdecydował się pomóc. Co zakończyło strajki. Zadowolony ze swojej pracy powrócił do oceanu. Jego szczęście nie trwało jednak długo. Ludzie ponownie zanieczyścili wody. Dość zaniepokojony powrócił do miasta i zamiast spokoju zastał tam wojnę i zniszczenia. Doszło do niego, że ludzie wykorzystali wiedzę, jaką im przekazał w innym, niż obiecali celu. Po chwili ponownie usłyszał odgłosy strajków, które nie ucichły mimo pomocy, jaką udzielił rekin. Zrozumiał, że jego poświęcenie nie miało większego sensu i nie jest on w stanie zmienić ludzi. Poddał się. Żegnaj, przyjacielu.
Dawid i Goliat. Motyw z przypowieści biblijnej. Pozornie Goliat jest większy, ale pokonuje go Dawid, ponieważ procą strzela mu w oko. No i tutaj w naszej historii nagle następuje rozejm. Dawid mówi do Goliata: ej stary, ale w ogóle po co się bijemy? Żyjemy w konsumpcyjnej, kapitalistycznej rzeczywistości, to nie ma w ogóle sensu.
I nagle,
Tak, bez kitu ziom! Po co my to w ogóle robimy? Konstruują maszynę, gdzie z procy powstaje znak pacyfistyczny. Ta pacyfistyczna nasza maszyna spotykają na swojej drodze różnych antagonistów, na przykład w postaci rasizm, ksenofobia, czy też rządy totalitarne. Spotykają te złe postacie i z tej właśnie maszyny zamieniają je w kwiatki.
Okazuje się, że rzeczywiście pokonali całe to zło na świecie Jednak zostają z pewnym takim niesmakiem, że ta maszyna pochłonęła całe ich życie i wszystko wokół nich tak naprawdę. I to też od ludzi wokół zależy, od nowych pokoleń, co zrobią z tym lepszym światem, że to nie maszyna naprawi ten świat finalnie, tylko właśnie ludzie. Maszyny można traktować w sposób pozytywny, tak my jednak tutaj wartość człowieka jest dla nas najważniejsza i jego czyny.
No i pokój, zadajemy sobie pytanie, zależy tylko i wyłącznie od nas, od żadnej maszyny, od żadnej pacyfy, tylko od naszego postępowania i aby no po prostu czynić dobro.
O rozwiązywaniu problemu komunikacji międzyludzkiej. Wymyśliliśmy, że może nam w tym pomóc aplikacja. Polega na tym, że da nam mediatora, który pomoże nam właśnie w rozwiązywaniu konfliktów, ale i tak my będziemy musieli dojść do tego, co jest problemem i nie będzie ona bardzo ingerować w nasze życie.
Już teraz! Przyszłość w Twoich rękach! Wielofunkcyjna, przełomowa, zjawiskowa, nowy, lepszy model, gwarancja jakości, przyszłość w Twoich rękach. Potrzebujesz jej! Kup teraz! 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 Kup teraz!
Nieważne, co stworzymy, nieważne, jak bardzo chcemy, żeby to było ludzkie, żeby to mogło działać jak my, to i tak nas nie zastąpi.
Pudełko pomocy, które ma pomagać, które ma być maszyną pomagającą ludziom, które potrzebują tej pomocy, od kota po lekarza. I takie pudełko ma się pytać, czego potrzebujesz i ty mu na przykład powiesz, że potrzebujesz przyjaciela albo <laughs> lekarza. I takie pudełko zamienia się właśnie w taką postać takiej defaultowo takiego walca, a ma się przebierać załóżmy w jakąś spódnicę, jeśli potrzebujesz mamy, albo ma sobie tam dodać jakieś atrybuty osoby, którą potrzebujesz i takie pudełko ma ci pomóc.